Marcin, powiedz, co się stanie, gdy ten pierdolony, zgniły Zielony Ład zacznie się oblekać w, w prawo wykonawcze?
Już się dzieje. Już w tej chwili płacimy ogromne podatki od tak zwanego Zielonego Ładu.
Powiedz.
Kilkaset złotych co miesiąc, które wydajecie na ogrzewanie, na, na prąd, na nośniki energii, wydajecie na Zielony Ład, nie mając tego świadomości. Bo jednym z największych kurestw tych danin jest to, że one de facto są podatkiem, tylko ukrytym w produkcie. Dlatego nie powinno się nazywać to V A T, czyli podatek od wartości dodanej, tylko raczej powinien się to nazy- powinno się to nazywać e, rabunkowy podatek ukryty, R P U. Rabunkowy podatek ukryty. A e, dalsze wprowadzanie Zielonego Ładu będzie powodowało podnoszenie cen energii elektrycznej.
Benzyny.
Doliczą nam również emisję dwutlenku węgla dla odbiorców indywidualnych do cen paliw kopalnych, benzyny, oleju napędowego, gazu, węgla. Jak również uruchomią się te różne wynalazki pod tytułem ślady węglowe. Także zostaną wdrożone, wprowadzone procedury mówiące o tych dyrektywach budynkowych, czyli o certyfikatach. A to oznacza konieczność budowania w nowych technologiach, droższych, które będą powodowały, że budynki będą emitowały mniej ciepła de facto, sprawiając, że będą dużo, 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 dużo droższe. Należy się spodziewać, że w niedługim czasie Unia Europejska wprowadzi podatek katastralny jako podatek y, europejski, zważywszy na fakt, że przecież nie można rozdawać pieniędzy w nieskończoność. Kiedyś trzeba je zacząć spłacać, a najlepiej spłacać pieniędzmi obywateli, ponieważ żaden rząd nie ma własnych pieniędzy.
<laughs> Nie ma i...
A to wszystko dzieje się w państwie, które ma złoża węgla kamiennego wystarczające na dziesięć, blisko dziesięć tysięcy lat, które ma ogromne złoża gazu, węgla brunatnego. Żyjemy na żyłach złota, srebra, antymonu, innych yy, metali ziem rzadkich, miedzi. Tego jest u nas ogrom. Mamy ogromną koncentrację. Należy eksploatować i na tym zarabiać. Ale do tego trzeba, do tego potrzeba polskich rządzących. Rządzących myślących o polskim interesie narodowym. I to wszystko, co w ziemi, ma być wpisane do konstytucji, że jest własnością narodu polskiego. Narodu polskiego. I Polacy mają korzystać z tego. Mają otrzymywać dywidendy z tego, że są Polakami. A nie tak jak teraz płacą ogromne podatki, a utrzymuje się banderowską Ukrainę, utrzymuje się naukę dla uczniów pochodzenia zagranicznego, a ludzie, którzy idą na leczenie do szpitala, są odsyłani z kopem w dupę.
Niestety, Zielony Ład to jest doprowadzanie gospodarki do upadku przedsiębiorstw, firm, małych działalności, nawet małych firm rodzinnych, a nawet popychanie w ubóstwo, w skrajne ubóstwo, wręcz śmiertelne zagrożenie dla e, popychanie, no wpychanie zwykłych ludzi, obywateli, których nie będzie stać na opłacenie rachunków za prąd.
Wpychanie raczej. Wpychanie. Mhm.
Którzy będą... Ktoś mówi, no i co? Sprzeda dom, będzie go stać, będzie wynajmował. Ile jeszcze w ten sposób pofunkcjonujemy? E, myślicie, że jak będzie taka potrzeba na najem, a te domy będą mieszkania tak drogie, to będzie tych ludzi stać? Myślicie, że jeżeli ich teraz nie stać na opłacanie, to potem jak sprzedadzą, będą musieli e, nie opłacać tylko, ale również opłacać wynajem, to ich będzie na to stać? Oczywiście wiele osób po to sięgnie. Ulegną naciskom. Banki zaproponują hipotekę odwróconą. Dostaną tyle do emerytury, że jeszcze da się wyżyć do pierwszego. Tylko zamiast to wszystko, co wypracowali siłą własnych rąk, mądrością swoich głów, zostać w ich rodzinie, zamiast przekazać to najbliższym, oddadzą to za nędzną emeryturę i nie zostanie po nich nic. A wtedy będzie bardzo łatwo zerwać więzy rodzinne. Dzieci nie będą miały skrupułu, żeby podpisać wniosek o kompostowanie rodziców. Może jeszcze wygrają wycieczkę do Egiptu. W końcu przeloty samolotami będą...
Gdzie? Gdzie do Egiptu? Do, do, do Izraela.
E, no, wtedy może wygrają. W końcu, wiecie, przeloty samolotami będą tak e, ekskluzywną przyjemnością, że będą mogli polecieć do Egiptu chociaż raz przy okazji kompostowania dziadków.
Mhm.
Taką nam budują przyszłość. Czy tego chcemy?